Jadą na przejażdżkę chłopaki pierwszą.
Noga na... Ciebie nie trzeba uczyć, ty już wiesz. Ja pierdzie.
Zobacz z tyłu, zobacz z tyłu.
<laughs> Jak pięcioletnie dziecko się cieszy.
Radek! To jest dla ciebie dobre.
Bo po podwórku będę jeździł.
Ty, nie, ale sobie potestujesz to.
W terenie.
Tak, tak. Trzyosobowe. Wszystko zarejestrowane ekstra.
Ty.
Tak, kiedy chcesz pojeździć tym?
Trzyosobowe dla twoich synów, dla nas to dwóch.
Dwóch, no pewnie.
No.
Ja raptorem za tobą. O, pojedziemy po ty.
Umówieni jesteśmy. Zrobimy testy.
To tam może można tym.
A oni nas będą gonić helikopterem.
O, ty zielony, no.
Taki film akcji, człowieku.
Wiatr we włosach, kurczę. Fryzurę mi rozwali.
No tak średnio bym powiedział z fryzurą.
Co to będzie? Ale to idzie. O kurde, trzeba się ubrać. Zimno! Zimno!
Dobrze jest.
Ale fajne to jest, naprawdę.
Ale da się porozmawiać w tej kabinie, co nie?
No, pewnie. Ale jednak drzwi muszą być później zamontowane. Na lato tak. Ale ja wiesz, jak będą drzwi jednak, wiesz, później na jesień muszą być wstawione drzwi.
No. Ty, bo my chyba spadniemy.
O kurde.
A to zrywa od razu, co nie? Aż czuć jak ten. Miota.
Ale frajda, ja pierdzielę. Niesamowite.
Ty chyba się bardziej cieszysz jak my.
<laughs> Ale fajne.
Bokiem od razu. <laughs>
Ale to idzie, ja pierdzielę.
Kurwa. Co, dobrze?
Ale to idzie. <laughs>
Ja pamiętam, że tak zawsze busem chciałeś robić. <laughs>
No i zaś Markowi dać maszynę i podwórko całe zepsuł. Dziury porobił. Będzie łatał nasze asfalty warszkowskie.
Ej!
No, widzę teraz konkretny.
Ej, nie ten! Teraz już siema.
Nie wychodzi pan teraz. Witam, witam.
Ej!
Ja zaraz zatankuję, będę jeździć, człowieku. Ja już po górkach tam się wspinałem. Bartek osrany, co ty robisz? Ja mówię, ty, to wchodzi na górę, człowieku, wjeżdża. O Jezus, ten Bartek on się boi o życie. Ja pierdzie.
A kto będzie podwórko łatał?
Ale zobacz, jak to idzie, nie? <laughs> Ja pierdzielę. Kurde, niesamowite. Fajnie, nie?
Ty, ale taci nie pozwól z Marceliną tak ten.
Nie.
Nie, no takie nie będę z nią robił takie rzeczy, no co ty. Ty, światło działa tam na górze?
Działa, działa, no.
No.
Ja nie wiem.
Marek sobie podwórko zryje. <laughs> I dać dziecku zabawkę. <laughs> W swoim żywiole. Widać, po kim Bartek poszedł. Oporowiec jest.
Pod górki tam chciał wjeżdżać, to już...
Ale tu mocniej zryte. Twój tata musiał kółeczka robić
Ta.
No robił kółeczka.
całkiem. Teraz już chyba się boi, co?
To widać, po kim Bartoszek poszedł, nie? O, Mareczek oporowiec jest.
Oporowiec. A ty to co? Jak jeździsz autem?
Ja tam delikatnie.
To delikatnie.
Ej!
Jak przyjażdżka?
Dobrze, idzie ładnie.
Mówi, że już ma mokro.
<laughs>
Pierdolę, ze mną jechać. Już zobacz, bo ucieka. Uciekamy. O, on panika, mówię ci.
Panika, ty!
O, chce żyć!
Górka się...
A jak się kurwa zaczął trzymać.
Tak?
A ja mówię, nagrałeś to?
On cofa i nie widzi tej skarpy.
Co ty?
Ale teraz...
Jak ty zjedziesz z tego, mówię.
Nie kłam teraz!
Nawet nie nagrał tego.
Nagrałeś?
Nie nagrałem!
Co ty, bo osrany był. Mówi, że już ma mokro.
Głupie jest. <laughs>
Byliśmy na Oktanie. Ty, to jest niby na jedno koło napęd teraz?
Ale jak dajesz gazu, to blokadę włącza sobie, no.
A blokadę włącza, no. Rzeczywiście. I prostuje go. Nie ma takiego poślizgu.
No, fajnie. Ale nie ma, że on się przekrzywia, nie?
Nie, idzie. No trzeba tam uważać, widzisz, tutaj kurczę, jakby tak chciał cały czas na gazie, to wypadniesz.
No.
Nie, no, nie, to takich rzeczy nie można.
Teraz gaś go, grabeczki i grab podwóreczko.
Nie, to się przyjdzie tego. A co tam są takie duże dziury?
A?
No.
Tak?
A jak ja raz tak pojeździłem, to krzyczałeś.
<laughs>
Ty możesz, ja nie mogę.
Dobra, idę po pieniądze zatankować, bo muszę. <laughs> Dobra, postawię go na podwórko, nie?
No, tak musi bus lekko być zawsze odstawiony, żeby sobie tędy wyjeżdżać i wyjeżdżać, nie?
No, postawić go na podwórko?
No możesz. Chłodzenie.
Patrz.
Frajda dla dzieci.
Skakuj.
No, Tata. A to...
Tak, ktoś tu dał na ciepło.
O kurde, dlatego...
Dlatego tak grzało.
A, dlatego tu mówi, Bartek mówi, przez gorąco tu jest.
Jak wrażenia, mama? Jeszcze chcesz jeździć?
Ale opaski nie masz. Uszka będą bolały, bo tu ci przewieje.
No.
Ty, tam tu pojechałem trochę szybciej, a cicho babcia, bo tak krzyczy.
Tu.
Aśka krzyczy, a on cicho babcia.
Tak?
Tak?
Babka, ten zwykły bez tego istoty. Taki wiesz, akurat...
Chłopaki jadą. Ale to motorki fajne. O, proszę bardzo. Widz przyjechał. Auto mu się rozwaliło. Pięknie, elegancko zrobił. Na trytytki.
O. Cyk.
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 No. Mam Audi do sprzedania. Nie bite, nie klepane.
Nie zamykam, bo to syfem jest.
O. Ładnie wszędzie. Takie trochę delikatnie, ale to tylko po przejściach. W terenie jeździło, w terenie.
Dajesz tam 2,5.
W terenie, w koło komina, nie?
Koło komina, nie klepane, nie rdzewiane.
<laughs>
2,5 zabieraj.
Te dwie koszulki i kubek dorzucę.
Jockerowski?
I sprzedajesz?
Ale nie no, to będzie jakieś... Nie no, ile to będzie? 150 zł?
No.
Nie no, ja wiem.
On przyjechał do mnie, mówi, weź mi pomóż. Trytytki masz? No mam. Bo mi maska odpadła. Jedzie z Gdańska jedzie do Kołobrzegu, bo chciało mu się nad morze jechać, a w Kołobrzegu nie ma morza?
Do Rowów jedziemy.
Nie to samo, nie?
Nie. Ta 360 tysięcy.
Dziura fleksem wycięta.
To wisi?
Tutaj na gwoździa, na trytyty. Na gwoździach! Kurwa, serio? Na gwoździa?
<laughs> Moje dzieło.
Twoje dzieło? Panie. Moja Corsa lepiej wyglądała.
No nie przesadzaj, ale tu więcej ziemniaków wejdzie.
No. Trzymaj. Będziesz jechał.
Volkswagen to z auta.
Śmiechu wydał. Dobra, jedziemy, Joker.
Czekaj, umyjesz ręce sobie.
No właśnie.
Tutaj po naprawie tyle wymontował części z Audi. Reflektor, nie wiem, od 60 chyba to miałeś, nie wiem.
No.
Tam.
Tak, tak, tak. Kto da więcej, nie?
Jo.
Kto da więcej?
Przebiegu pół miliona.
Ty, ej.
Dopiero świeżo dotarty. W pierwszej zmianie oleju od nowości.
Placki.
Daj jej na zimnym.
Ty, bo nam tą taśmę wydmucha.
Widać dieselek jest. Na razie.
Na razie, cześć.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się, cześć. Co tam jest?
No dobra, jaką zrobiłeś plamę.
Zostawiłem coś po sobie na pamiątkę, żeby nie było.
Ja pierdzielę. Taka mała wstawka. Tak więc dzięki za oglądanie. My kończymy odcinek i widzimy się jutro o 9:00 w kolejnym vlogu. Na razie, cześć. A Marek mówi, że szybko jeździmy.
Nie no, tamta też po glanach daje. Właśnie chciałem to powiedzieć, że gada na mnie, a co teraz zrobił?
Nie?
No. Gada na mnie, a to co zrobił?